I witam was w pierwszym odcinku serii yy, Symulator Woźnej, jak dobrze <laughs> pamiętam. Jest dzisiaj ze mną mój kolega, przywitaj się.
Ziemciaczek.
No i nie musisz tak trzymać, wiesz o tym.
Wiem.
Yy, no i właśnie będziemy grać w to. No to bierzemy New Game. Tutorial przechodzimy, easy. Od razu zaczynamy, czy Striker Mode, Brutal Mode, czy tutorial, nie?
Mm, a może A C?
Aha.
Dobra, A C.
Dobra.
E, lol.
Lol. Mamy chyba wbić tu, jak dobrze widzę.
W końcu to jest symulator woźnej. Do szkoły wchodzimy.
Click to open. No nie, że się zaczyna. Yy, dobra, chyba mamy tu wbić. Yy, bierzemy szczotkę. Back to work. A to musimy zamieść chyba. Click to pick up, ta. Co? A, right click, spoko. Musi, mamy już coś w koszu. Mamy to świeci pozbierać, rozumiem. A, bo mamy na to czas. Spoko. My musimy tutaj... No bierz to.
Musi podejść. O, dobra.
Dobra. Bo patrz, mamy czy, czy ten, ile naj, naj, musimy mieć najmniej czasu, co nie? Bo zobacz, o teraz liczy nam czas.
No. No.
O kurde. To to... Ja myślałem, że to jest... You have too much... A, za dużo tych. Spoko. Click to open. Aha. I my musimy chyba tu do kosza. No. Yy, no, yy...
Może coś mycie weź.
No wiem, wiem. Wiesz, że z cały, ze wszystkich pokoi my będziemy musieli wziąć?
Wiem.
Jezu, myślałem, że to jest pająk tutaj jest.
Będziemy jeszcze musieli ten umyć wszystko pewnie.
No wiem, bo tam widziałem mopa.
No.
Yy, zobaczymy, o co w tych szafkach chodzi.
Nie możesz otwierać, bo są uczniów. Hmm?
LOL?
A, za kasę! Za kasę, nie marnuj kasy, po co marnować?
No. Szczotka! Dlaczego u kogoś jest szczotka?
Nie wiem.
Dobra. Yy, wyrzucimy to. Yy, back to work, przepraszam. Yy, czy tu chyba było, nie?
No chyba.
Nie, nie, nie tu.
A to nie...
Tutaj! I click to open.
Aha, w każdym pomieszczeniu będziemy musieli, bo tu są kolejne.
No.
Lol.
Czego? LOL?
No może to jest zamiatacz w końcu od tego jest szczotka.
A no.
Co to są?
Nie wiem, chyba kupa.
Krew. Krew.
Tak, ry.
Ta krew albo żygi.
W tym też możemy... O fuj!
O, pff, kurde, jakiś... O, ja nie mogę. Będziesz musiał wyczyścić to.
Wiem!
Weź.
Fuj, to jest gówno!
Ale to będziesz później musiał, bo teraz e, szczotką jak wyczyścić kibelek szczotką.
No. Najpierw posprzątamy. Fajny jest ten symulator woźnej. Chyba wpuścimy to na YouTube'a.
No. No.
Tu nic nie... Ktoś mi spuścił wodę, naprawdę.
Ale jestem niekulturalny.
Tu już byliśmy. Tutaj. Fuj! W gówno wlazłem.
Ja nie mogę.
Też od razu wyczyścimy.
I weź te śmieci.
No wiem, tu.
I weź się tam jeszcze jest jakaś kupa.
To jest w następnej tej. To się chyba samo zamyka. Mam nadzieję, że w zlewie nic tam nie ma. Niepokojącego.
Będziesz musiał wszystko umyć.
Fuj! Naprawdę tydzień...
Teraz idź po szczotkę, po tą, wiesz, żebyś mógł umyć.
Tak. Na początku to mi... Co? Dobra.
Dobra. Lecisz.
Lecę po szczotkę. Znaczy to co to było? To był chyba przepychacz. To jest chyba to do umycia, co nie? To jest chyba to.
No nie wiem.
Lecimy do kibla. O. A, błyszczy, dobra.
A jeszcze można, żeby na sto procent zrobić.
Tak?
No nie widziałeś? O, masz osiemdziesiąt, sześćdziesiąt procent. O, jeszcze.
Żeby byli z nas dumni.
Uczniowie.
O.
O.
Czyściutkie.
Gites. Że będziesz musiał to po prostu szczotką wyczyścić, tak mi się wydaje.
Dalej. Gul. A dobra, herbata. Ja ci kola. Mhm. Mop!
Herbatka.
Lol! To trzeba mopa jeszcze. Trzeba będzie mopa, bo będzie, wiesz, że tą całą podłogę będzie trzeba jeszcze umyć.
Wow.
Dobra.
Kibel to chyba najgorzej, co nie? Z kiblami jest.
No. Tu wiesz, to będzie gorzej, bo tam było gówno.
Właśnie widzę. O wiele gorzej.
Ciekawe, ile tutaj srali.
No i jak widać, będziemy grać co chwilę w symulatory.
No.
Yy, no, na przykład jeszcze będzie, tak jak patrzyliśmy, to chyba symulator mamy?
Nie, żony.
Żony, żony. Myślę, że mamy.
Oj, ciekawe, czy będzie w ogóle nas słychać, ale powinno. Dobra. Ciekawe, czy zlew też się...
A tam? A nie, ta.
Nie.
Ty mnie, co ty? To jest przypychaczka.
Czekaj, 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 dobra. Chodzimy. Pokój sto jeden.
A może zrobimy parę, y, lepiej dwa odcinki y, z woźnej, dlatego że...
piętnaście minut, ja zapomniałem stopera. Dobra. Ym, piętnaście minut mogłem mieć na YouTube. No to z woźnej w dwa odcinki zrobimy. Naprawdę! Dobra, najpierw kible zrobimy.
Ej, dobra, to najpierw tam jeszcze umyj.
Ale tam już zrobiłem przecież.
Ale jeszcze musisz domyć zlewy.
Ale właśnie nie da się chyba ten...
Da się, tylko że... Y, o, jak jest na przykład taki y, ten...
A, wiem już, o co ci chodzi.
No, wiesz.
Nie widziałem chyba tego. Dlatego.
Spoko. Żeby za długo nie trwały odcinki, bo to trochę, wiesz, będzie...
Generators... A, to ty tutaj, tak? Bo pomyliłem. Yy, to chyba było to. Back to.
To na pewno będzie. Na sto procent.
Proszę.
Dobra.
Wbijamy.
Chodzisz.
A, już są czyste.
Dobra. A ten?
Naprawdę, co, co te dzieci tu robiły? No nie wiem.
Ja też nie wiem. Miesiączka.
Miesiączka. Już?
Okres.
Dobra. Wyrzucimy to do kosza.
Wyrzuć śmieci. Jeszcze mopem musisz tam umyć.
LOL? A, kosz już pełen.
O.
Musimy teraz po kolei. O, hide click to empty. O, teraz ma, możemy iść wyrzucić gdzieś.
A gdzie to mam wyrzucić?
Tu. Na pewno, bo skoro dziwnie tutaj jest.
No.
Dobra. O, tu jest śmietnik, widzisz?
Ej, dobra, może już może zrobimy trzy odcinki, bo to będzie dużo czyszczenia.
Czekaj, o której zaczęliśmy?
A ja wiem.
Dobra, jeszcze umyjemy przynajmniej tutaj podło- zlewy.
De, nie, jeszcze tam, tam.
Ale tam już skończyliśmy.
Ale tam jeszcze musisz podłogę umyć. Żeby mieć jeden, jedno pomieszczenie z głowy już.
Ale wiesz, że ja tę podłogę już umyłem, no zobacz.
Nie, bo jest te, taki krzyżyczek. Krzyżyk.
A, no.
No. Yy, tamto, mop.
Y, to.
Dobra. Będzie teraz czyściutko.
Dlaczego nie mogę? A, spoko, nie widziałem po prostu. Nie było, nie było pokazane.
O, może najpierw byś zaczął.
Czemu to jest śmieć?
Nie wiem. Nie podniosłeś go. Woźno. <laughs>
Musimy wszystko tu umyć.
Wiem.
Ciekawe, czym później się tu... Czekaj, tylko umyjemy.
Nagrywamy na Hypercam, ponieważ yy, coś nam nie działa na, na przykład chcieliśmy Camtasia Studio osiem, ale nie udało się. Dziwne. Dobra, myj to.
Myję.
A w środku też tam będziesz mył, czy nie?
Tak, no bo zobacz. A to wskazuje. Ciekawe, czy to się będzie się później jakoś wycierało, czy to po prostu będzie się czekała, aż wyschnie.
Nie, będzie, wiesz. Zrobimy tą jedno pomieszczenie i yy, kończymy odcinek.
Tak. No.
Bo chyba już dużo, długo nam się zeszło.
No, wiem tylko tyle, że ciężka jest praca woźnej.
No.
O! Skończyliśmy chyba pierwszym ten, tu de...
Pomieszczenie.
No, y, czyli teraz tak.
Pierwszy dzień.
Mm, to ale sleep to again. Dobra. W następnym odcinku dokończymy...
Dobra.
Czekajcie, muszę tylko coś zobaczyć, dobrze? Bo ciekawe, czy znowu będziemy musieli tutaj sprzątać. Nie, spoko jest. Dobra.
Spoko. Tylko śmieci są nowe, bo to jest kolejny dzień.
Czyli... No.
Kolejne dzieciaki.
Dobra.
Dobra.
Robimy to w następnym odcinku. Co, co, ciekawe, co tam jest.
Dobra, dobra, później zobaczymy.
Co tu się stało?
Lol.
Dobra.
Ktoś zażygał się. Dobra.
W następnym odcinku dokończymy to wszystko, więc komentujcie, subskrybujcie, piszcie, lajkujcie i tego typu no rzecz.
Łapka w górę.